Cześć, witam wszystkich ponownie. Odniosę się troszeczkę do komentarzy pod ostatnim filmem. Posłuchajcie, komentarze, szczególnie może nie te takie negatywne, ale też takie, które poruszają pewne tematy, ktoś zadaje pytanie. Bardzo ciekawe są, bo one mi też dużo mówią o tej osobie i też mówią o niezrozumieniu pewnych rzeczy. Może pierwszy komentarz to będzie First Strike. Zajebiste są te analizy, z których nic nie wynika, XD. No tu kolega mi dość dużo tych komentarzy już daje, zazwyczaj pozytywne, więc zakładam, że albo to jest tak dla beki, albo jeżeli to jest na poważny komentarz, to <clears throat> no jeżeli nic nie wynika z nich dla Ciebie, a przypomnę, ten film był o tym, że jeżeli tam przebije pewne poziomy, no to prawdopodobnie góra, jeżeli nie da rady przebić tych poziomów, to prawdopodobnie wtedy dostajemy takie info od rynku, że lecimy jeszcze w dół, że jeszcze tą korektę kontynuujemy, jeżeli jest to korekta oczywiście, a nie dystrybucja, tak zakładam. Więc jeżeli no, jest to dla Ciebie nic nie wynika z tej analizy, no to się zastanów, czy ja mam problem, czy Ty masz problem, czy Ty czegoś nie rozumiesz, czy ja czegoś nie rozumiem. Bo jeżeli masz jakby postawione dwa scenariusze, jeżeli stanie się A, to będzie B, a jeżeli będzie C, to będzie D. I dla Ciebie, Tobie jakby to nic nie mówi, no to radzę się troszeczkę zastanowić nad tym, czy rozumiesz do końca, jak działa rynek i czy umiesz czytać wykres, bo wykres mówi wszystko. I teraz przechodzimy płynnie do następnego komentarza, bo tu kolega, widzę też pierwszy komentarz Twój, popatrzyłem już wcześniej, że pierwszy komentarz u mnie na kanale, więc jesteś może nowy i jeżeli chodzi już o jakby mój kanał, to nie jest kanał dla ludzi, którzy chcą odpowiedzi, po ile jutro będzie Bitcoin, po ile będą jutro jakieś alty, tylko to jest kanał dla ludzi, którzy chcą myśleć. I ja widzę też po jednak tych większości komentarzy, że te komentarze są, jakby to powiedzieć, od ludzi kumatych, doświadczonych już i którzy rozumieją, na czym mniej więcej polega ta zabawa na rynku. I ty masz takie pytanie, czy przy analizie bierzesz pod uwagę ruchy na ETF-ach? Wydaje mi się, że one są kluczowe w tym cyklu. Pozdrawiam. Ja również Cię pozdrawiam. I teraz zadaj sobie pytanie do tego pytania Twojego. Czy przy analizie bierzesz pod uwagę ruchy na ETF-ach? I co ja analizowałem w tym ostatnim filmie? Analizowałem wykres. I teraz pomyśl sobie, czy na tym wykresie, czy ten wykres bierze pod uwagę to, że są ETF-y, czy w ogóle bierze informacje wszystkie, które są już znane, czy jakby to jest już zdyskontowane i czy już w cenie to jest wyrażone, czyli wszystko można zobaczyć na wykresie. No bo jeżeli zadajesz takie pytanie, to teoretycznie moim zdaniem zakładasz, że jeżeli ja analizuję wykres, To czy też dodatkowo biorę informacje o ETF-ach, czyli zakładasz dla mnie, zakładasz, że ten wykres nie odzwierciedla tej informacji. A powiem Ci tylko tyle, że na wykresie widać wszystko i mało tego, bo wiele osób tego nie rozumie. Ja też kiedyś miałem komentarze, analizowałem jakiś dany wykres i mówiłem na przykład coś takiego, że wykres to są newsy przed newsami. Bo na przykład mówiłem, że jakieś tam tworzą się formacje, coś widać na wykresie, jakieś po wolumenach, po różnych właśnie takich ruchach cenowych, które można zauważyć, czy to na mniejszych, czy na większych interwałach. Bo zazwyczaj to takie ruchy, jeżeli ktoś ma jakąś tam wewnętrzną informację insiderską, no to raczej trzeba troszkę sobie przybliżyć ten wykres i też te wolumeny nie będą duże, bo to nie są duże pieniądze. Znaczy to zależności jeszcze, ale jakby przy całym ruchu rynku na przykład nie są to duże pieniądze, jeżeli jednostkowi ludzie znający jakieś informacje poza rynkiem te ruchy robią. I oni poza tym muszą być ostrożni, żeby później się do nich ktoś tam nie dobrał, nie? Jakiś organ ścigania. Ale też miałem właśnie takie komentarze, że mówiłem, że są pewne ruchy na rynku i potem zobaczycie, pojawią się pewne informacje, bo to mówi wykres. I też dostawałem takie komentarze, <laughs> że jestem finansowym kretynem, bo czyli co, do tych twoich kresek na wykresie dopasują się jakieś newsy, nie? I właśnie ludzie tego nie rozumieją, że wykres pokazuje to, czego jeszcze nie wiemy, bo jakieś ruchy ktoś robi gdzieś tam i już można zobaczyć na wykresie te ruchy. Dlatego chodzi o to, żeby umieć analizować wykres i umieć czytać ten wykres, umieć widzieć to, gdzie jakby pod całą tą pokrywą, co tam się mniej więcej dzieje, co tam się mniej więcej dzieje. Jeżeli ktoś myśli, że na przykład właśnie jakby tak tutaj mówisz, czy przy analizie biorę pod uwagę ruchy na ETF-ach. Słuchaj, to już jest dawno w cenach. To nawet jak te ETF-y się pojawiły, to też było w cenach. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że po samym wprowadzeniu ETF-ów, jak ktoś pamięta, po samym wprowadzeniu ETF-ów nie było ruchu, był ruch na dół, oczywiście nie był jakiś mocny, ale potem dopiero był ten wystrzał bardzo mocny do góry i ktoś powie, że dopiero rynek skojarzył sobie, że na przykład weszły ETF-y, to on dopiero sobie zorientował się po iluś tam, już nie chcę pisać bajek, po iluś tam dniach, czy nawet tygodniach, że mamy ETF-y, to lecimy do góry. No nie, to było jakieś zagranie, które miało też zmylić większość graczy na rynku, ze względu na to, że już jeżeli na przykład chociażby popatrzymy tak sobie bardzo zdroworozsądkowo, no to jeżeli na przykład ktoś myślał, że będzie od razu ruch po ETF-ach, po wprowadzeniu ETF-ów będzie ruch na Bitcoinie, no to mógł dojść do wniosku, a jednak nic nie będzie, czyli na przykład spadki. Czyli na przykład spadki, bo nawet popyt na ETF-y nie wywoła ruchu cenowego do góry i też mógł uznać, że na przykład dobra, to ja wychodzę z tego Bitcoina, czyli oddaję i ktoś to przejął, poczekał chwilę i potem był ten ruch do góry. Więc oczywiście analizujemy w lewo, więc to jakby nic jakiegoś godnego pochwały, natomiast trzeba patrzeć do tyłu też, co się działo i słuchajcie, ja już też może jestem troszeczkę taki, nie wiem, być może doświadczony jestem na tym rynku, bo jak widzę też takie komentarze, to też mi bardzo mówi to też o osobie, która zadaje ten komentarz w sumie, jaki ona ma doświadczenie na rynku, bo po prostu widzę po takich komentarzach i też nie obraź się kolego, bo to nie o to chodzi, my to wszyscy się chcemy nauczyć od siebie trochę. Natomiast to mi pokazuje też, że no moim zdaniem nie jesteś na rynku jeszcze doświadczony, bo zakładasz gdzieś tam, mogę między wierszami przeczytać, że jednak wydaje ci się, że na wykresie nie ma tego zawartego w cenie, a oczywiście to wszystko jest i tak jak już mówiłem, są rzeczy, których jeszcze nie wiesz i nie wiem tego ja i nie wie nikt oprócz tam powiedzmy kilku osób, które już zawierają gdzieś jakieś transakcje, bo już znają jakieś informacje, które się pojawią prawdopodobnie niedługo. Dobra, chyba tyle. Dzięki w ogóle za wszystkie komentarze. Tutaj dużo było, bardzo cichutko nagrywasz też. Kurczę, wydawało mi się, że wszystko było ok, ale być może mikrofon miałem za daleko albo gdzieś tam muszę sobie podkręcić ten potencjometr jeszcze. No i tyle chyba na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich. Pamiętajcie, nie bądźcie finansowymi kretynami i do następnego razu. Hej.